Będziemy posługiwali się wzorem transformującym długość ciała z jednego do drugiego układu odniesienia w postaci jak na ekranie. Wzór ten masz z lewej strony ekranu. We wzorze tym L to długość ciała względem układu nieruchomego. Natomiast L zero to długość własna ciała, czyli długość ciała względem układu poruszającego się, w którym to ciało spoczywa. Mamy znaleźć prędkość statku, czyli U, które występuje pod pierwiastkiem. Wstawmy tę informację, że L jest równe jednej trzeciej L zero prime tu z lewej strony tego równania. Zauważ, że L zero prime występuje z obu stron i możemy je uprościć. Zostaje z lewej strony jedna trzecia, a z prawej pierwiastek. Żeby znaleźć U, zróbmy coś takiego. Podnieśmy do kwadratu obie strony. Z lewej będzie jedna dziewiąta, a z prawej znika pierwiastek. Następnie przenosimy ten nawias do kwadratu na lewą stronę, a jedną dziewiątą na prawą ze znakiem minus. Otrzymujemy taką zależność. Z tej zależności mamy stosunek U do C równy pierwiastek z ośmiu dzielone przez trzy. Wyznaczamy U, znajdujemy wartość około dziewięćset czterdzieści trzy tysięczne prędkości światła C.